No to człowieku ja już najebany byłem na ślinę, to człowieku to było niesprawiedliwe. No nie zostałem przyzwyczajony, ale mógłbym to też inaczej żarty takie przeżyć. No wiesz, kurwa. Bo kurwa człowieku jest po prostu.
Witam, witam. Elo, elo. Ogólnie jest taka mała informacja, bo pozdrowienia są po złotówce i około 22 będę ogarniał wam te pozdrowienia tego typu, żebyście nie byli zdziwieni. Wolę wam dać info, niż was oszukiwać. Możecie wpłacać. Ja dzisiaj nie ogarnę wszystkiego ogólnie. Poczekajcie, ja... No bo jest, popadało, burzowo było i znowu taki zatuch jest. No ogólnie ogarnę to wszystko wam. Tego jak nie dzisiaj, jutro. No faktem, że robię remont. Ale dopiero po południu robię sobie remont w mieszkaniu, jakbyście nie widzieli. Musiałem specjalnie wziąć sobie wolne, żeby wyremontować sobie, bo miałem plany i zrobiłem właśnie tego. Kupiłem wszystko. W południe wam ogarnę. A ciągle możecie sobie zamawiać, po cenie po złotówce. To jest taka informacja mała dla was, żebyście wiedzieli co i jak. Sorry, że tak głupio wyszło, ale takie jest życie. Trzymajcie się, będę.